Yo, yo, poszukiwacze przygód! Dzisiaj będziemy przypatrywać się Paper Sorcerer, który ponoć jest RPG-iem, który czerpie z papierowych RPG-ów. Zacnych papierowych RPG-ów. No cóż, no nie ma w sumie co się rozwodzić. Zacznijmy nową grę. Oczywiście jest to typ rozgrywki gram przez poznawanie, bądź poznaję przez granie, bądź randka w ciemno, ze świeczką tylko. Czyli generalnie nie znam tytułu, nie znam gry. Odpaliłem pierwszy raz i zobaczymy, z czym to się je. Once there was a sorcerer who lived in a tower with apprentice. The sorcerer terrorized the land with evil minions until one day they roamed no more. Bla bla bla. The king saw this was a chance to attack the sorcerer. No, czyli król nie lubi czarnoksiężnika. Once and for all. Okej. Podróż przez mroczną wieżę, niszcząc wszystkie złe istotki. I plum. However, this is just the beginning of our tale. W sumie that, nie this, ale to szczegół. No dobra. You awaken with a start, reflexively trying to cast a spell that dies in your throat when you see your surroundings. Okej. Rozglądamy się. Lapdogs, czyli co, tak jak lapdance, czyli kurczę, nie wiem, taniec na rurce, coś, nie? Tak, takie coś, nie? Nie? Banan? <laughs> Okej. Dobra, jestem ciekawy, czy to jest imię? Banan? Serio? Okej, chyba to jest imię, tak, bo Research? Prawie jak research. Akimi the Mage. Javran the Priest. They had a book that glowed with a fearsome light. Mieli książkę, która na jasno tam błyszczała. Nie jesteś typem, który łatwo się wystraszy. Tralalala.
So things could always be worse. No, rzeczy zawsze mogą być gorsze. I'm checking to make sure I'm tactical if you are man or woman. Dobra, jesteśmy onym czy oną? Nie, no dobra, grajmy normalnie, onym. The first thing you figure you should do is find out where you are. Dobra, trzeba znaleźć, gdzie jesteśmy. WSAD do ruchu. Rusza, o, patrzę mychą. Klikaj na rzeczy, żeby z nimi się zinteraktować. Uuu. Ciekawy styl graficzny. Ruszam się. Jak ciemno. To advance dialogue, press the spacebar or click the next button. To open the menu, M or escape. In the upper right corner, an option to search will occasionally appear. Press the spacebar to search an area. Ok, spacją będę szukał w otoczeniu. Ok. Dodatkowe detale i czasami będzie odkrywać sekrety. Tak, sekrety! Uuu, lubię sekrety. Ok, używam spacji. I co? Search. You feel some kind of subtle force in this room. It's making it difficult to concentrate and your head feels all fuzzy. Ok, czyli jakaś delikatna siła jest w tym pokoju. You can slowly feel your magic seeping away along with your will to stand, escape or do anything that doesn't involve laying down. Okay. Whatever kind of magic this is truly insidious. You feel nodding off, ale you should probably lie down. O, mam się położyć do łóżka, zanim poczuję się gorzej. Dobra, zobaczmy, czy escape działa. Okej, level 1. Spoko. Uuu, ile opcji. Equipment. Sorcerer. O, jak w starych, poczciwych RPGach, naprawdę. Root, max energy, agility, magic. Uhu, weapon, accessory. O, no kurczę, no dość, dość prosty. Tu mamy status, energię, defense 2. Aha. Okay. Podświetla się. Woo! Okej. Defense 2, siła 1, magic 4. Czyli ja jestem bardziej magiczny. A, jestem sorcererem, okej. No dobra, ale czy ja byłem tym sorcererem, który jest zły w takim wypadku? Skoro tam był w tej historyjce sorcerer jako ten zły. Okej. Save. A gdzie jest jakiś option? Na przykład chciałbym zobaczyć, czy dobrze mnie słychać. Nie no, słychać było mnie dobrze. Okej, zrobimy save'a. Oh yeah, lubię robić save'y. I co? Aha, nie odświeżył się za szybko. Okej. <laughs> Spoko, info. Hotkeys, combat, bla bla bla, status, effect, back. Ale gdzie są jakieś opcje? Exit to main menu, back. Kurde, nie ma opcji dźwięku? O. No dobrze, mam nadzieję, że nie będzie zbyt głośno w takim wypadku.
Okej, nie ma tu żadnego wyjścia. Kazał mi się. Okej, kliknąłem na łóżko. Even though you have only been conscious for a short amount of time, you feel extremely tired. Okej, jestem bardzo zmęczony. Ciekawe czemu. Czy chcę trochę odpocząć? A czemu nie? O, i szybko zasypiam. Right before you begin to slumber, however you have. O, mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Ciekawe, czy mówił o was. <laughs> Nieważne. You have a dream where you're talking with some friends you had when you were younger. Oh, but the room you're talking in is... Okej. Dobra. Jakieś kurde retrospekcje mamy. When you open the bag in the center, a snake jumps out and slither. Woo! Będziemy mieli walkę, co? Z wężem. When you awaken, there is a mouse sitting on the end of your bed, staring. O, jest też mysz, która na mnie patrzy na rogu łóżka. You are an interesting... Gadająca mysz! The fuck? Seriously? Sorcerer, that's some dark magic!
Finding souls and calling them when needed. That can be a dangerous power. Dangerous but useful.
What do you mean?
I've been waiting for you, for someone like you, someone like you.
Potem sobie zaśpiewać, kurczę, jak ten. No jak ona się nazywa? Ah, przypomnę sobie później.
I would like to escape and I think you can help me.
Mam pomóc myszy uciec? Seriously?
Right now you have been sealed inside the prison of sorts.
Ona, nie wiesz, co to jest za typ prisona. Więzienia, więzienia, tak. Więźnia.
The king has been trapping threats to the kingdom here for decades. I think I know a way to escape, but I can't do it alone, and a sorcerer like you is just what I need.
O kurczę, mysz, która planuje i w ogóle myśli, że ja jej pomogę uciec. A... Okej.
If you would be willing to help me, I would be able to ensure we both get out.
I don't know how much I trust a talking mouse.
Very well, feel free to rot in here. This is your last chance, I won't be back. Will you help me?
O, a gdzie jest opcja? Nie, nie chcę ci pomagać. I koniec gry. I achievement? Skończyłem grę w 10 minut? Nie ma. <laughs>
Excellent! The first thing you need to do is get out of this cell block.
Wow. <laughs> Seriously. Mam uciec z tego pomieszczenia. No, coś takiego. Suddenly a burst of intense magic energy fills the room. O, mam jakąś magię w pokoju, w pomieszczeniu. O, tu coś się rusza. The oppressive force that was draining your magic is gone, as is the mouse. O, zniknęła też mysz. You hear a whispery voice in your mind. O, słyszę szept w swoim umyśle. I will find you again soon. Powodzenia!
O, mamy wyjście. No dobra. No to chodźmy. You can feel some of your power returning. You may summon one of your former thralls to aid in your escape. O, mogę przywołać jakiegoś zioma, który mi pomoże uciec. Cool. Choose wisely. They will function as your party for the rest of your adventures here. Ok, muszę wybrać mądrze. Like what? I co? I ja mam teraz zastanowić się, kogo chcę. Ich jest od metra! No dobra, co mamy? Mamy wilkołaka. Szybki, nieuzbrojony ataker. Minotaura. O, taki berserker, taki tank może trochę. Szkieletor. No, bardziej do defensa. Vampire. Okej, wampir będzie ssał życie. Uhu. Ghost bolsters the party and cripples the enemy, ok. Imp, a mix of magical attacks. Mały imp. Goblin jako thief. Thief, sorry, thief. Kultysta. Okej, do leczenia. Wiedźma. Troll jako asasyn. Czy widzieliście kiedyś trolla, który jest asasynem? No, bitch, please. Shadow, unpredictable but powerful magic attacks. O, nie. Ha, Abomination defends the party from magic attacks. Okej. Zastanówmy się, zastanówmy się, kogo my chcemy mieć w swojej drużynie. Skoro ja jestem magiem, no to bardziej przydałoby mi się coś, co będzie przyjmować na ataki na klatę, więc może Minotaur. The Minotaur, a Savage Berserker, uses brute force to cause severe damage to the enemy ranks. O to mi chodzi właśnie. Minotaur is among the most damaging characters available. Okej, najbardziej damage'ujący, czyli najbardziej uszkadzający przeciwnik. Thanks to Fireball Axes, okej, ma wielkie, kurde, siekiery. Oj, najszybciej się, kurczę, nie wzrasta, tylko rozbudowuje, no w sensie rośnie. W sensie wiadomo, o co chodzi, nie? Additionally, while he can only wear light armor, he... Tylko light armor, taki kurna skurczysyn powinien heavy armor nosić. He boasts some of the highest HP growth as well. Okej, najwięcej HP będzie miał. Example skills. Wild Swing cause increased melee damage to all enemies. Rendering Strike, severe damage to one enemy's defense. O, okej. Can equip axes, light armor and one accessory. Would you like to summon the Minotaur? A jak na mną? Mogę dowiedzieć się o całej reszcie. Pytanie, czy chcemy prześledzić wszystkie możliwości? Może prześledźmy ze trzy. Trzy wybrane. Czyli wzięliśmy Minotaura, to może jeszcze na przykład tego trolla, który jest asasynem. A, tak wygląda. The troll, a bloodthirsty assassin, has been specially trained to tear your enemies to pieces. Też dobry ten, jak to się mówi, AP, tak? The troll is focused on dealing as much damage as possible, as fast as possible. Okej, hard hitting attacks as well as few damage over time abilities. Okej, może być ciekawie. Masakra.
Deals damage based on how much energy you have. Poison fist, poison the enemy. Ok. Assassin. No, typowo po prostu. Ta trująca pięść, tak? Będzie ich truł. Może ekwipować katary? Czyli dużo smarcze. <laughs> Tak. To pewnie jakaś broń. Tam lekki pancerz, jeden akcesorio. A, jedno akcesorio. <laughs> O Jezu. Mój polski jest level retarded normalnie. Nie! Chociaż brzmi ciekawie. Okej, zobaczmy ten Unpredictable. Uuu, wygląda jak kiepska wersja Saurona. The Shadow, Unpredictable Ally from another plane. Co? Z innego samolotu? Nie, to musi być inne słowo. It uses Shadow Magic to blast your foes. Okay. The Shadow is based around dealing large amount of magic damage while the damage range is very wide. Many of the shadows are going. Okej, czyli znowu jakiś high DPS po prostu. Shadow Backslash. Attack using the target's own offensive ability. O, okej. Ability chyba chciałem powiedzieć. Ability. Ability. Shadow Blaze cause a varying amount of fire damage. Okej, czyli, że tak powiem, ognisty jest koleś. Can equip two accessories. Uuu, ale co, nie możesz? Aha, okej, dwa akcesoria, ale nie ma ani broni, ani tego, ani armora. Okej, nie. Będzie mi potrzebny jakiś healer na pewno, ale może będę mógł później przywołać jakiegoś. Dobra, zostawmy trzech, zobaczyliśmy, więc tych trzech wybieram Minotaura. To już czytaliśmy, wiemy, o co chodzi.
Tak jest, witaj, Minotaurze!
The Minotaur, Minotaur. Minotaur? Dobra, nieważne. Has been summoned. Use him well. Czyli użyj go w studni. <laughs> As soon as you pass through the doorway, you see a single guard barreling down the hallway toward you. Okej, jest jakiś strażnik, który będzie przeszkadzał mi pójść dalej. Hey you! <clears throat>
Hey you, how did you get out of your cell?
What do you do? Hail the guard, attack. No, na razie go pozdrowię. In the nicest tone possible, you call out to him, "The door just kind of opened by itself." In response, the guard brandishes his mace and continues. Okej, naciera na mnie. You can tell by the look of his face this kind of man who's. Uuu, będzie mi udowadniał, jaki jest macho. Dobrze. Combat is turn-based. Okej, turowa. Lubię turówki. Select the option you want with your mouse. Right click to back out of any menu. Ok, prawy przycisk myszy, żeby cancelować. Spacebar can be used to quickly select basic attacks.
Okej.
Energy is used when performing skills and regenerates at the rate of one per round. Energy not used in combat can be used outside of battle. Mogę się leczyć i takie tam. Poza walką, to do this, go to skill section. Ok.
Jezu, ile czytania! Matko boska! The small dice icon next to each skill in the menu shows how many turns that skill takes to recharge. For example, a 3 means that skill takes 3 times to. Ok, czyli mamy cooldowny zaznaczone z kostką obok skilla. To see these messages again, go to the info section to the menu. Ok. Fight. Oh yeah, jaka muza! Dobra, o co chodzi? Jestem sorcererem, tu jest Minotaur. Pum. Ciekawe, jak mnie słychać teraz. Kurczę, to dość głośno jest. Skill, Minotaur. Brutal Strike, deal extra damage, deals damage based, bla bla bla. Wow, ile mam energii? 4. Okej, to nie będę się cyckał. Po prostu brutal damage. Yep. No co? Tu? Okej. A, okej, ustalamy najpierw sami. Okej, jakie ja mam skille? Black Bolt, a beam of arcane energy. Okej. No jest, dobra. Boom. O, on mnie zaatakował pierwszy. Ło! Dostał. 4 HP. Uuu. 8 HP. A, Dead no. Dobrze. 5 gemów, 10 S. 100 expów. Dobra. Okej. Sounds nice. O, fajne, nie, podoba mi się. Widzicie, że taka jest nakładka po brzegu, na brzegach możecie zobaczyć. Taka nakładka. Spacja, nic się nie dzieje. Nakładka jakby jakiejś krwi albo czegoś. Okej, tu się nic nie dzieje, tu się nic nie dzieje. Spacja nie ma skoku spacją. Okej. Jak chcę zobaczyć swoje party, okej, tu widzę. A, energia się nie odnawia. To ciekawe. Items. Okej, nie mam żadnych itemów jeszcze. Equipment. Aha, to wiadomo, tu nic nie ma. Okej, back. Dobra, to będziemy obczajać później. Co tu się... O, jakieś są pierwsze drzwi. Ale żadnych sekretów, nic? Spacja, nie? Nacisnąć muszę? Okej. Aha, interakcja myszką, właśnie. The door is sealed and won't open. Okej. Czyli generalnie chyba sprawdzę wszystkie drzwi. O! Whatever is on the other side of the door. Reasonably sure not, it's not human. Okej. Są różne teksty przy tym, więc to już jest ciekawe. Okej, głośne chrapanie. Chrapałbym. Jakieś znowu screamy. O! Coś próbuje badać mój umysł. Okej.
Okej. Shift nie biega, Control nie biega, Alt nie biega, spacja nic nie robi. Jest za ograniczone. A naprawdę, podoba mi się grafika. Kurczę, jeszcze nie widziałem w żadnej grze coś takiego podobnego. O, super, ale są również jakieś takie błędziki, jak ten. Flickering. Uuu. I this small chest is locked. O, co mogę z tym? Mogę z tym coś robić? Zobaczmy. Decent craftsmanship, but the lock looks a little plain. Use item. Nie mam żadnego klucza. Open. It won't open due to the lock. Okay. Leave it alone. Next. Okej. Kurczę, naprawdę ta muzyka jest głośna. Jezu. Nie ma tu jakiejś opcji. Summon. Nie ma jakiejś opcji, kurczę. No nie ma nic. Dobra, zapiszę. Walniemy na dwójkę. O, przynajmniej wiem, ile gram. To bardzo ważne, bo nie włączyłem sobie <laughs> żadnego zegarka po drodze. 18 minut. Dobra, czy jeszcze z 10 minut pogramy? Status. Kurde, gdzie tu się zmienia muzykę? Za głośna jest, zdecydowanie. Okej, te drzwi się otworzyły, no to oczywiście jeszcze sprawdzę te. Czy tu coś nie wyskoczy? Jakaś mapa na M? Nie. Mapa to M to jest menu. Okej, coś tutaj. Uuu! Spacja. Spacja, spacja, spacja. Nic. Dobra. Łóżko! O, jest search. The bed in this room is unusually small. No, to tylko tyle odkryłem, że łóżko jest niezwykle małe. O, znalazłem klucz. Ha! Znalazłem miotłę. Znalazłem mop. Mhm. Inside the cabinet a book. O, książka.
The Peaceful Path, Learning to Put Banditry Behind You.
No tak, biorę, cholera wie. You decide to steal the book about learning not to steal. <laughs> Paradoksik. Okej. Dobrze. No przecież o to chodzi, tak? Fuck the system, dude. No okej, małe łóżko. Zobaczmy, obejrzyjmy go. Okej, mogę na nim skakać. However, underneath the bed you small. O, znalazłem małe pudełeczko pod spodem. Inside is small wooden idol carved to resemble a rotund female goblin. Okej. Oczywiście, że biorę figurkę. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, oczywiście. Use item. No a co? Użyć przedmiotu z łóżkiem? Pff, no ręki, żeby odkryć kołdrę, nie? Open. With great trepidation you pull the covers back to reveal nothing except for a smell that reminds you of fresh. O! Zapach świeżo ściętej trawy. Ktoś tu jarał trawę! Na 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 na. Okej, dobra. Leave it alone. Chciałem się przespać. You decide you have enough tralala. Okej. Czy nie mogę spać? Nie ma opcji śpi. Okej.
No ale rozumiem, że się wcale nie zregenerowały. Nic. No ciekawe, czyli nie regeneruje ani energii, ani hapiaków. Samoczynnie, dobrze. O, chyba nie spojrzałem na skrzynię. <laughs> Musieliście krzyczeć na ekran. Hej, czemu nie otworzyłeś skrzyni, ty ślepaku? Inside this chest is a veritable armory. Nie znam tego słowa, sorry. However, the quality is dubious at best, and you get the impression they were either being sent for repairs or to get scrapped. You find a worthless iron staff, a shameful iron axe, a worn iron dagger. Ok, czyli różne, różne bronie, chyba dla każdego po jednej. O, poorly made katar. Słabo zrobiony katar. You should make sure to equip your characters with some basic gear. No okej. Use M or escape button to equip your character. Ok, uczy mnie, jak ekwipować. Right click, żeby wrócić. Ło! Ło! Całą skrzynię wziąłem ze sobą. Yeah, ok. To tutaj zobaczymy use item. Plain key. You unlock the chest with plain key to click. The click sound it makes is quite satisfying. Jakaś przerwa w muzyce była. The lock is now open! Jej! Co jest w środku? Uuu, cztery kryształy restauracji. Odnowienia, wyleczenia, coś tam. Restoration crystals are very important items. It's hard and <laughs> in hard and difficulty aside from a few level skills are the only way to revive dead characters. Ok, czyli one pozwalają mi przywrócić postacie do życia. They restore HP as well as resurrect the dead. You should always make sure to have a couple in hand. Ok. Czyli jak ktoś zginie, to mogę ich przywrócić do życia, ale też HP odnawiają. Ok. Czyli już się nie można już nic z tym zrobić. To dobrze, że tu poszedłem, a nie tam najpierw. Chociaż... Aha, to jest ten korytarz. Dobra, czyli tu jest dalszy ciąg. Okej. A pair of guards are standing around murmuring. As soon as you enter, they turn to face you. The shocked look on their faces is absolutely priceless, however, then quickly regain the composure and rush. Okej, atakują mnie dwaj strażnicy. Other than HP and energy, there is one other thing you need to keep track in combat. Def is a character defense. It's subtracted from any damage inflicted. For example, ok, jest obrona, jeśli zaatakuje mnie za 10 i mam 4 defensa, daje mi 6, ok, no dobra. It goes down with each hit, but is restored after battle. Ok, czyli potem będzie 3, 2, 1 i 0. Because the target defense is higher than damage used, it increase through armor. Ok. More information, bla bla bla. Dobra. Ok, czyli defense jest ważny. Najgorsze jest to, że ja nic nie wiem o nich. Nic, kompletnie. Nie mam pojęcia, jakie są ich staty. Trochę przeszkadza to.
O, energia mi się jedna odwróciła, zwróciła, więc potraktujemy jeszcze jednego. Popieścimy pierwszego garda, dobrze. +1, aha, okej. Czyli przed akcją mi się energia odnawia tylko. Zaatakuję go po prostu. Okej. Jeps. Aha, nie, to on mnie. Okej. O, minus 11 HP. I od razu dead. No ładnie. Pytanie teraz, czy Minotaur uderzy w tego drugiego? Tak. Całe szczęście. Okej, jego uderzenie zmniejszyło ilość defensa. A ja też mój defense już jest słaby. Okej, guard B. A tak. Po prostu. Co się będę. Zobaczymy, jaki jest standardowy atak mojego sorcerera. No ten nie zginie pierwszy. Uuu! A to on mnie, dobra. Uuu! 1 HP minus 2 D. <laughs> Po prostu. Słabo. Słabo atakujesz, panie. No ale dobra. Teraz i tak już powinien zginąć, więc się nie będę przejmował. Pyk. <laughs> Super po prostu do zniszczenia. Ten przynajmniej te 4. No i padł jak pies Pluto. O jej! 10 gemów i 2 200 expów. Jakiś level up? Nic? Okej. Czyli nie widać przeciwników, dopiero jak walczymy, okej. Would you like to go? Nie. <laughs> Nie, bo chcę zapisać, zobaczę, ile czasu minęło. A, niech będzie overwrite. 25 minut. Dobra, sądzę, że na pierwszy rzut okiem 25 minut to jest spoko. Także, no cóż, czy może być ciekawie, może być ciekawie, tylko z tym dźwiękiem muszę pokombinować. Ja tu nigdzie nie widzę opcji dźwiękowych. W każdym razie dzięki za uwagę. Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Jak zawsze. I do zobaczenia prawdopodobnie w następnej części z gry Paper Sorcerer. Siemano!